Widzisz? Normalnie byłem jednym człowieku. I 10 NDZZ, kurwa, dużo bardziej oryginalne.
Jeszcze jak miałem stary, stary team Intensive tego CS-a.
Z czego i 10?
Bo klan się nazywał ten, team się nazywał Intensive. I 10 po prostu. I10.
Czego gramy Arama? Zagrajmy normala.
Nie gramy normala, bo kurwa rudy Rusek nie potrafi. Też bym wolał normalkę sobie zagrać.
Zagralibyśmy sobie normala, fajnie by było.
Jak szósty poziom potrzebujesz.
Aha!
Normala szósty?
No.
Albo piąty.
Jakie zdzierstwo, kurwa. Nie no, na normala też trzeci chyba.
Też mi się wydaje, że ten blind picki można grać od trzeciego.
A, okej.
Rusek.
Go blind pick, man. Kurwa, co to za czempiony?
Dobra, zagrajmy to gówno, bo ja i tak zaraz spadam. Znaczy grajmy to.
No.
Niedźwiedź wejdzie za mnie później, to pogracie normalki.
No. Matmanek pójdzie do kina, a teraz skończy gdzieś.
No mecz fant, kurwa. Dobra, ja gram Veigarem albo Lux.
Tak, grasz se, no.
To jest losowanie.
To jest kurwa lasowa postać.
Co?
No, to jest losowanie, to zobaczysz, co dostaniesz.
Ja pierdolę, ale będę warzywem jebanym wtedy.
Arsza!
Kurwa, Arsza nie zaakceptował.
Arsza. Kurwa rudy jest.
Kurwa, znowu jakieś filmiki musisz ściągnąć. A to w chuj raz na jakichś grupach widziałem.
Co?
Może w chuj razy to widziałem na jakichś grupach.
Nie wiem, co to jest za plik, ale nie odpalam.
Eat the damn fry, Ed. You can have all the fries.
Come on. Cold. Horrible.
Wiesz, w życiu tak bywa, że wszystko się zmienia i bywa przewrotnie. Zmieniają się ludzie i dupy, a hajs pociąga za sznurki obojętnie. Przechodzę se obok i będę tak chodził, aż wszystko osiągnę. Ja jestem małym chłopcem, żyję marzeniami, które zobaczyłem na filmach, kiedy byłem mały. Nie wiedziałem, co to jest, a co to być na fali. Skreślali moje plany, to teraz chuj z wami. Kupuję jej pierwszy na palec, wiozę drogimi autami. Ona
Akcept. Żeby się nikt do mnie zapierdolił.
User joined your channel.
Kurwa, ile ludzi.
O, Oskarek, hej.
Ej, Mateuszek?
No.
Dzisiaj gramy tego Faceit Cupa czy coś? Bo tak, no i tak <laughs> nic nie piszecie na grupę.
Nie, raczej nie.
Ej, jestem zjebany.
Mm.
Kurwa, miałem Veigara na początku.